Moim gościem na Marszu dla Życia i Rodziny jest pani Kaja Godek. Pani Kaju, dlaczego...
Kosze są pojemne, to do kosza proszę.
Dlaczego pani przyszła na ten marsz? Oddaję w pani ręce mikrofon.
Dzień dobry. Przyszliśmy na marsz przede wszystkim upomnieć się o dzieci, które są abortowane w polskich szpitalach. Ta sprawa, która ostatnio wynikła, morderstwa na 9-miesięcznym Felku, morderstwa, które nie było przerwaniem ciąży, było po prostu celowym morderstwem, żeby dziecko nie było żywe, bo można było nawet w ramach obowiązującego, bardzo niedoskonałego prawa aborcyjnego, jak to się mówi, przerwać ciążę w ten sposób, że wyciągnąć dziecko przed czasem, uratować dziecko i uwolnić też matkę od stanu ciąży. Tymczasem tutaj doszło do celowego mordu poprzez wstrzyknięcie dziecku chlorku potasu do serca. Więc upominamy się dzisiaj o Felka, upominamy się o wszystkie inne dzieci, które są zabijane również w polskich szpitalach tą okrutną metodą, zastrzykiem dosercowym, ale też innymi metodami. I chcemy, żeby to było jasne, nawet jeśli koalicja rządząca będzie forsowała aborcję, jeśli będzie próbowała butem dopchnąć ustawy aborcyjne poszerzające możliwość mordowania dzieci, które leżą obecnie w Sejmie, to to się będzie działo wbrew społeczeństwu, wbrew ludziom. I to jest, myślę, najważniejsze, co dzisiaj trzeba powiedzieć na tym marszu w obecności ludzi, którzy po prostu nie godzą się na te proaborcyjne zapędy obecnej koalicji.
Bardzo pani dziękuję.